Druk numer 593, kontrowersyjny z jakiegoś punktu widzenia uchwała. Szanowni Państwo, są to zadania, które mieliśmy i dostaliśmy na nie wycenę.
Środki doprecyzować pytanie, co to znaczy coś.
I wycena przyszła, proszę Państwa, Pani Przewodnicząca Komisji Infrastruktury jest świadkiem. Od paru tygodni non-stop dzwonimy do ZIKiT-u i prosiliśmy o wyceny.
Pani dyrektor to nawet to słyszałem, to miało tam miejsce
W końcu doprowadziliśmy do sytuacji, że pani inspektor siedziały i powiedziałem, że musimy mieć przed sesją.
jakoś parę tygodni temu, nie pamiętam, wycieczka dyrektora, to w tym roku na pewno.
Nie wyobrażam sobie, żebyśmy za miesiąc dopiero rozpakowywali pieniądze i żeby opóźniać wydawanie pieniędzy, a potem nie zdążyć ich wydać dzielnicowych.
Bo nie pamiętam, czy to był koniec stycznia, czy początek lutego i takie.
To jest rozpakowanie tak naprawdę tymi uchwałami najpierw do WPF-u tak naprawdę zadań związanych z kwotą.
Mhm. W tym roku to było 3 tygodnie temu, czy 6 tygodni temu, nie pamiętam.
Unieważniliśmy tamtą budowę, czyli te 300 tysięcy. My musimy je rozpakować, skoro nie realizujemy tamtego chodnika. I tak paragraf 1, jak Państwo widzicie, wskazuje przebudowę chodnika w ulicy Tatarskiej pod Przewiązką.
Słowa nie pamiętam. Ostatecznie że wróci.
Jest to zgodne z wyceną, jaką otrzymaliśmy. I treść Państwo widzicie, w tym roku 10 tysięcy, realizacja 30 tysięcy na 2015.
Że doszło do sądu najwyższego w każdym razie, że było jakoś tak to
Bardzo wysoko na liście rankingowej to było. Proszę, byliście do zadań do wykonania.
Ja na pewno to ja jestem pod wrażeniem, byśmy żyli najgorsze całym.
Ja tylko jedno pytanie, może nie do samej uchwały, ale do 300 tysięcy. Czy to potem będziemy mogli wykorzystać tylko i wyłącznie na zadanie budowa, przebudowa, czy będziemy mogli
Ja myślę, że to nie trzeba się zorientować, bo jest
Nie, jak Państwo zobaczycie na druku 596 przesuwamy 225 tysięcy na
jakieś środki przesunąć na przykład na remonty?
12 marca
bieżące środki, czyli na remonty. To co mówiłem.
na pewno dyrektor, pani dyrektor,
Więcej mi się nie udało na inwestycje, mówiąc brzydko, upakować, aczkolwiek mieścimy się na styk w 35% na inwestycje na dzień dzisiejszy w dzielnicy.
przyślesz później sesji SMS-a, to się zapytam.
Nawet przekraczamy tam o 10-15 tysięcy.
12 12.
To się oczywiście zmieni, jak nam na przykład wypadnie pochylnia przy Norbertankach albo coś innego, ale wtedy będziemy się martwić. Nie mamy innych pomysłów na inwestycje.
12 marca. Przyślę SMS-a przypominającego zapytam
Poza tym to jest dość duże obciążenie dla przyszłej Rady sumarycznie. Ono będzie mniejsze niż przy wykonaniu tego chodnika, który odrzuciliśmy dzisiaj. Natomiast nadal będą to jakieś kwoty, które pozostawiamy przyszłej Radzie do realizacji. Czy jeszcze jakieś pytania do projektu uchwały?
Jedno króciutkie już.
Tak.
Proszę o wyrozumiałość.
A ty jesteś w takim stanie
Czy zadanie Korzeniaka, księcia Józefa Rzepichy w przyszłości
czy nie?
Ale to jest inna uchwała.
Józefa Wąsowicza, czy znamy wyceny już tej zadań?
Ja zaraz do tego dojdę. Zaraz do tego dojdę.
Dziękuję.
Paweł Kajfasz.
Ja tutaj broń Boże nie jestem przeciw temu zadaniu, ale chciałbym się dowiedzieć, czy była też wycena na dokończenie tej ulicy w Łuczku, którą zaczęliśmy.
Ale mówię o chodniku. A to są
O chodniku.
W ramach remontu.
remonty. To jest zupełnie inny paragraf. Na remonty czekamy. Dzisiaj dostałem informację, że są robione wyceny. Proszę bardzo.
Właśnie odnośnie remontów, do końca przyszłego tygodnia, czyli gdzieś do około 7 marca prawdopodobnie będą wyceny remontowe, więc czekamy cały czas, firma utrzymaniowa w tym momencie jest na bieżąco.
Dzisiaj był objazd i były pomiary robione.
Tak jest.
Jeszcze jakieś pytania do projektantów?
I to jest, tam są, bo tam jest taki malutki ten chodniczek pod tą przewioską i to jest tam po tych dwóch stronach ten chodnik, czy po jednej?
Nie.
Nie, nie, po jednej.
Po jednej.
Decyzja zapadła, że robimy po jednej ze słupkami, żeby nie mogły parkować samochody.
No wiem, pamiętam, jak była ta wizja.
Gotowy.
A parkowanie po drugiej stronie chyba zostało ustalone.
Po przeciwnej niż jest teraz.
Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w proponowanym brzmieniu?
5 płytek połatanych. To nawet nie spełnia wymogów chodnika niemieckiego.
Tak, 10 tysięcy.
Kto jest przeciw?
To jest na jedną płytę 30.
Kto się wstrzymał?
30 tysięcy.
Dziękuję, stwierdzam, że uchwała została przyjęta.
Polisz.